Monika, już na pierwszy rzut oka widać, że ten deser musi być wyśmienity.
Chwila, to się okaże.
Jaka szkoda, że Luna go nie spróbuje, co? Musiała być naprawdę zmęczona, skoro poszła spać tak wcześnie i bez deseru.
To pewnie przez to, że zaczęła już szkołę, ale trochę jej zostawiłam. No i Alfredo, proszę jej tego nie zjeść.
Słucham? A, ale rzeczywiście, że nie. <laughs>
Dobrze. Coś nie tak?
Tak sobie myślę, że bardzo chciałbym odnaleźć więcej pamiątek, które mógłbym pokazać Lunie, żeby mogła przypomnieć sobie swoją przeszłość.
Nie ma pośpiechu, Alfredo. Ona wszystko sobie powoli przypomni.
Tak, poza tym dzięki tym twoim opowieściom, anegdotom, będzie jej łatwiej.
Tak, tak. Zresztą nie widzę innego wyjścia. Myślę, że może udało się uratować z pożaru choć kilka zdjęć autorstwa jej taty Berniego. Ale mówiąc szczerze, w tym momencie nie jestem gotowy, żeby wejść do pokoju Sharon.
A myślisz, że znajdą się tam jakieś pamiątki?
Nie wiem.
A nie zdążyliście jeszcze przejrzeć wszystkich rzeczy z jej pudełek?
Ambar, proszę cię.
Nie! Wiecie, nie mogę uwierzyć, że którekolwiek z was wpadło na myśl wtargnięcia do pokoju mojej cioci. To, że jej tu nie ma, nie znaczy, że możecie grzebać w jej rzeczach.
Ambar, źle to zrozumiałaś. Ja po prostu próbuję pomóc jakoś Lunie.
Jasne, Lunie. Luna, Luna, ciągle tylko jedno imię. Nie znudziło wam się jeszcze słuchanie tego dźwięku? Biedactwo, z pewnością aż rozboli ją głowa od tego wszystkiego. Mam nadzieję, że nikt z waszej czwórki nie odważy się nawet zbliżyć do pokoju mojej ciotki. Nie macie prawa.